2 lata to dużo i mało. Dla jednej osoby to okres, w którym jest w stanie diametralnie zmienić swoje życie, a ktoś inny w tym czasie wykona tyle co nic. Co jednak wniosło te 2 lata nagrywania, regularnego nagrywania podcastu w moim życiu? Jak to się może odnieść do sprawności i zdrowia, o których przecież tak wiele mówię? Czy może to w jakikolwiek sposób pomóc Tobie jako słuchaczowi? Tego właśnie dowiesz się w dzisiejszym odcinku, a więc zostań ze mną. Siła Zdrowia to podcast, w którym rozmawiam na temat sprawdzonych przeze mnie sposobów na poprawę zdrowia, mądry i efektywny trening, konkretne i trwałe zmiany w stylu życia, Twojego nastawienia i sposobu myślenia. Zapraszam do kolejnego odcinka. Łukasz Dmytrowski.
Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Łukasz Dmytrowski, wasz trener, przedsiębiorca i autor. Jak zwykle gorąco zachęcam do polubienia tego podcastu w Twojej ulubionej aplikacji, a dzisiaj mamy może nieco inny, ale mam nadzieję również ciekawy temat, który pozwoli słuchaczom zagłębić się troszeczkę w to, co czuje nadawca, podcaster, jak zwał, tak zwał, autor tej audycji, którą tutaj do Was co tydzień staram się regularnie już właśnie od ponad 2 lat, bo pierwszy odcinek wyszedł tak naprawdę jakoś przed 20 grudnia 2019, a ten, który teraz nagrywam punktualnie w Wigilię, przedświąteczną Wigilię 2021, no to mamy już ponad 2 lata. On wyjdzie oczywiście dopiero po nowym roku w 2022, kiedy tego słuchasz, to już jesteś w tym roku, ale tak naprawdę chciałem zrobić takie maleńkie tutaj zestawienie tego, co te wszystkie odcinki, które nagrałem, mi dały i jak to się może przenieść na sprawność tak naprawdę, więc przygotowałem sobie 5 takich najważniejszych dla mnie różnych rzeczy, które wydarzyły się przede wszystkim w moim życiu, w mojej głowie, w moim podejściu do tego tematu, które mam nadzieję pomogą Tobie zrozumieć, jak taki proces można przełożyć na własne życie. Niekoniecznie mówię, że każdy tutaj będzie miał za zadanie nagrywać podcasty, bo przecież nie każdy ma taką ambicję, nie każdy ma na to czas ani ochotę, więc jak najbardziej nie namawiam do tego, ale z pewnością pewną rzeczą taką największą, która tego rodzaju aktywność przynosi za sobą, to jest nauczenie się regularności. Jeżeli masz problem z regularnością, to bardzo dobrą rzeczą, którą taki podcast czy jakakolwiek inna aktywność wymusza, to jest właśnie regularność. Ona jest tutaj kluczem, bo przecież dążymy do doskonałości, ale tak naprawdę ktoś powiedział, że doskonałość to nie jest czyn, ale właśnie nawyk, czyli taka regularna, powtarzalna jakaś walka troszeczkę ze sobą, robienia czegoś, co nie zawsze nam może wychodzi naturalnie, nie zawsze będzie to dla nas przyjemne, tak jak każdy chciałby, żeby jego praca to była przyjemność, każdy chciałby, żeby to było takie łatwe, że po prostu robię to z uśmiechem na twarzy i zawsze to tak samo wygląda, bo przecież nigdy nie mamy słabszego dnia. No nie jest tak, to nie wygląda w ten sposób. Żadna tego typu działalność nie ma takiej możliwości, żeby polegała tylko i wyłącznie na tym, że będzie samą radością dla tego, który ją wykonuje. No bo gdyby tak było, no to każdy by mógł taki podcast, jakąkolwiek inną audycję, jakiś może kanał na YouTubie, może jakiekolwiek inne rzeczy robić lekką ręką. I oczywiście jednym to przychodzi łatwiej, drugim trudniej, ale właśnie to staranie się, żeby ulepszać, ciągle coś zmieniać, poprawiać i robić to w taki coraz bardziej profesjonalny sposób, pomaga w tym, żeby tą regularność oczywiście utrzymać. Naturalną rzeczą jest też obserwacja jakichś wyników, czyli ilości wyświetleń i tak dalej. I to sprawia, że człowiek bardziej się motywuje. To jest bardzo zbliżone do tego, co dzieje się na siłowni czy w klubie podczas treningu. Jakkolwiek to nie nazwać, to miejsce, w którym uczęszczasz na treningi, to tak na dobrą sprawę najważniejsze jest to, żeby właśnie utrzymać tą regularność. No bo co z tego, że będziemy wykonywać najlepszy trening, jaki tylko jest możliwy, nagramy jeden najlepszy odcinek podcastu, jakikolwiek jest możliwy, to być może usłyszy go nawet kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy albo milionów ludzi, no ale jeżeli nie zrobimy tego odcinka numer 2, 3, 4 i tak dalej i nie będziemy dostarczać tych świeżych bodźców, świeżych treści, no to tak na dobrą sprawę efekty tego prędzej czy później po prostu od nas odejdą i zapomnimy o tym, a nawet być może i nasza jakość kolejnych odcinków, które pojawiłyby się za pół roku, to będzie zupełnie inna historia. Tak samo w przypadku treningu, tak samo w przypadku odżywiania, diety, jakkolwiek to ludzie dzisiaj lubią nazywać, to jeżeli te wysiłki będą tak bardzo odosobnione, sporadyczne, rzadkie, no to nic z tego dobrego tak na dobrą sprawę nie wyjdzie. No jakiś tam wpływ pozytywny to będzie miało bardzo minimalny na nasze życie, ale ostatecznie to tylko i wyłącznie regularne podejście do tego typu spraw powoduje, że jesteśmy lepsi, że nas widać, że te efekty są dla nas przede wszystkim widoczne, bo przecież nie robimy tego dla kogoś, robimy to głównie dla siebie. Ja tak samo nagrywam ten podcast nie tyle, żeby komukolwiek coś udowodnić, tylko żeby udowodnić sobie, że potrafię, że coś nowego jeszcze jestem w stanie wymyślić, że ktoś rzeczywiście chce tego słuchać i że to pomaga być może paru osobom, które są po drugiej stronie, tak jak ty w tej chwili. Tak więc ta regularność jest tutaj niesamowicie ważna, ją wymieniam jako czynnik numer 1. Bez tego myślę, że prawdopodobnie jeżeli przerwałbym po 6 miesiącach czy po roku, to już teraz, gdy mijają 2 lata, prawdopodobnie nie pamiętałbym, co takiego fajnego się zdarzyło przez ten czas, który minął rok wcześniej, a tak nadal mam to w głowie, ponieważ ciągle jest to obecne w moim życiu. Tak samo cały czas będę się upierał, że działa trening. Tak samo działa każda inna aktywność, którą podejmujesz. Jeżeli zamierzasz jakieś mieć wyraźne efekty, no to polecam nastawić się na niekoniecznie największą, jaką tylko się da, intensywność czy częstotliwość, ale jak najbardziej skupić się na tym, żeby to było regularne, szczególnie w pierwszych latach, szczególnie ten pierwszy rok jest kluczowy, drugi rok również, a potem to już coraz bardziej wchodzi nam w nawyk. Jeżeli to stanie się nawykiem, no to szanse są, że rzeczywiście będziemy utrzymywać tej aktywności, nadal pilnować przez najbliższe lata. I tak tutaj zauważyłem, że właśnie w moim klubie ludzie, którzy są już tutaj przynajmniej rok, a najlepiej dwa, to najprawdopodobniej zostaną dużo dłużej, co oczywiście przekłada się na efekty ich zdrowie, ich sprawność są na podobnym poziomie przez całe ich życie i nie pogarsza się to zdrowie tak szybko jak w przypadku osób, które odpadają. Więc jeżeli naprawdę Ci na czymś zależy, to wbij sobie to do głowy, że naprawdę nie ma nic ważniejszego niż regularność. No ale co jeszcze coś takiego jak nagrywanie podcastu wnosi? I tutaj również będzie taka paralela do treningu, ponieważ nagrywając tego typu audycje miałem okazję dużo lepiej poznać siebie, dużo lepiej zauważyć, jakiego rodzaju treści w pewnym stopniu moje potrzeby realizują. No i tak na dobrą sprawę podobnie to działa w treningu. Jeżeli jesteś na swoim takim etapie rozpoczęcia tej przygody z treningiem, no to zbyt dobrze nie wiesz tak naprawdę, co będzie ci się podobało, no bo skąd masz to wiedzieć? Musisz tego spróbować. To podobnie jest z jedzeniem, podobnie jest z wieloma różnymi aktywnościami, dlatego warto spróbować wejść, zobaczyć, czy sprawdza się to dla mnie i jak najbardziej tutaj nagrywanie takich audycji dla mnie jest czymś, co pozwala mi się realizować w pewnym stopniu, jeżeli chodzi o taką kreatywność, wymyślanie różnego rodzaju, czy to porad, czy jakichś rozwiązań, które chciałbym, żeby moi podopieczni, nie tylko, ale również osoby, które gdzieś tam znajdują się zupełnie w przypadkowych miejscach, mogli sobie zastosować i spróbować poprawić swoje życie. Tak więc jak dla mnie jest to tutaj na pewno efektywnie taka dobra droga, żeby zobaczyć, co dla mnie się sprawdziło, a jeszcze przy okazji można tym samym pomóc innym. Więc jeżeli jesteś osobą, która już trenuje trochę dłużej, to też możesz przy okazji czerpać z tego doświadczenia innej osoby. Dzięki takiej audycji można pewnych błędów nie popełnić, pewne błędy gdzieś tam swoje, jeżeli popełniłeś, to też uzasadnić w ten sposób, że jednak inni też je popełnili. No i być może na przyszłość zapamiętać, co warto, a czego nie warto robić, tak żeby lepiej się skupić właśnie na tych swoich takich najsłabszych ogniwach. I wiadomo, że zawsze trudniej jest tutaj zrealizować coś takiego samodzielnie, a inaczej, gdy mamy trenera, który jest w stanie nam podpowiedzieć, co jest z nami nie tak, no bo najczęściej coś robimy źle, jeżeli efekty nie są w 100% takie, jakbyśmy chcieli, no to jest nieuniknione, każdy tak ma, że na siebie spogląda z zewnątrz nieco inaczej niż cały świat i trudno jest dostrzec te swoje najsłabsze rzeczy, najsłabsze, jak to się mawia, właśnie ogniwa. No ale dzięki temu, że ja, tak jak mówię, tutaj nagrywając tego typu podcast, miałem okazję poznać lepiej siebie, to też skupiłem się na tych rzeczach, o których często mówię, żeby sprawdzić, co lepiej będzie działało, co gorzej.
I przez te 2 lata też poświęcałem trochę czasu na to, żeby właśnie zainteresować się tymi rzeczami, o których wcześniej być może aż tak bardzo nie myślałem, które w moim treningu nie były obecne, po to, żeby móc później wypowiedzieć się na temat takich rzeczy, jak właśnie były poruszane niejednokrotnie, czy to będzie porównywanie jakiegoś tam wpływu biegania na coś, na trening siłowy i tak dalej, który też miałem okazję poruszać w jednym z odcinków, albo już zupełnie inaczej, tak naprawdę myśląc z zewnątrz jako osoba, która całkowicie nie zajmuje się tematem, w taki sposób, aby doradzić osobie, która zaczyna, która jest dopiero na początku, właśnie na przykład, czy rzeczywiście potrzebny jest mu trener personalny, czy różnego rodzaju inne zagadnienia, które mieliście okazję tutaj usłyszeć na antenie odcinka. A kolejną rzeczą, którą tak naprawdę też pozwoliło mi się tutaj te 2 lata nagrywania podcastów zorientować i tak naprawdę utrzymać, bo już od wielu lat starałem się być taką osobą, która tylko i wyłącznie doradza ludziom w tych kwestiach, których sama przeszła, jakieś doświadczenia ma i nie mówiłem praktycznie nigdy w żadnym odcinku na temat czegoś, co w ogóle nie jest w zgodzie z moją własną doktryną czy tam zasadami jakimiś. I nie poruszałem tutaj tematów, do których tak naprawdę nie mam prawa się dobierać, bo w ogóle nie mając doświadczenia w jakiejś tam, powiedzmy, kulturystyce czy jakichś innych dyscyplinach, byłoby to moim zdaniem bezsensowne i zwykle, jak to się mówi po angielsku, practice what you preach, czyli trzeba mówić o tym, o czym się samemu nie tylko wie najlepiej, ale to, co też się samemu robi. Bo ja niesamowicie nie cierpię osób, które gdzieś tam doradzają, polecają, poprawiają innych, ale tak naprawdę sami są tylko teoretykami. Ja staram się być 100-procentowym praktykiem we wszystkich rzeczach, które gdziekolwiek doradzam, polecam i czymś, co zajmuję się profesjonalnie, nie jestem w stanie być na pozycji osoby, która podpowiada innym, jak mają żyć, jeżeli sam wcześniej czegoś nie zrobiłem, nie spróbowałem, nie przeżyłem. Byłoby to dla mnie taką lekką hipokryzją, o ile nawet nie dość porządną. Więc też przez te 2 lata musiałem troszeczkę zmodyfikować swój styl życia po to, żeby jeszcze lepiej być w stanie odpowiadać na różnego rodzaju pytania, pomagać osobom, które gdzieś tam być może miały pewnego rodzaju trudności i chciały mieć pewność, że osoba, która im zapodaje jakiegoś rodzaju podpowiedzi, no to nie jest ktoś, kto tylko i wyłącznie gdzieś tam przeszedł parę jakichś kursów i że tak powiem z książki jedzie, tylko jest 100-procentowym praktykiem. Więc mam nadzieję, że to mi się udało, mam nadzieję, że tak jest, ale to tylko słuchacze mogą na to pytanie odpowiedzieć, dlatego jeżeli tak rzeczywiście jest, to będę wdzięczny za jakikolwiek feedback, czy to na moim fejsie, czy na Instagramie, znajdziecie mnie bardzo łatwo pod adresem silazdrowia.com, a tam są odnośniki. No i kolejna rzecz, już czwarta, która, że tak też powiem, jest związana mocno z tymi poprzednimi, bo ciężko, żeby tutaj każda z tych 5, które sobie przygotowałem rzeczy, była zupełnie w oderwaniu od pozostałych.
To jest coś takiego jak udowodnienie sobie, że mogę, że był to tak naprawdę na początku pewnego rodzaju zakład i takie wyzwanie ze samym sobą. Ja lubię akurat podejmować różnego rodzaju tego typu zadania i czy to jest dobrze, czy nie, to już mówiłem w poprzednich odcinkach i dla kogo to jest właśnie moim zdaniem dobry pomysł, a dla kogo nie do końca, to warto się o kilka odcinków też cofnąć i zobaczyć, czy to w Twoim przypadku byłoby dobre podejście. W moim akurat się sprawdziło, bo wyzwanie polegało na początku, w ogóle pierwszy odcinek to nagrałem zupełnie tak od, można powiedzieć, niechcenia z czapy na telefonie, który oczywiście jest jednym z najbardziej odsłuchiwanych odcinków, bo podejrzewam, że wiele osób zaczyna od pierwszego odcinka, jak to bywa. No i jest on beznadziejnej jakości, nie za bardzo mogę tego słuchać, aczkolwiek sama idea była fajna, bo był to pomysł na zasadzie siedzę na łóżku, wpadłem na pomysł, żeby nagrywać podcast, już wcześniej jakieś przymiarki do tego robiłem, mnóstwo różnego rodzaju filmików i tak dalej, nagrywałem na kanały różne na YouTubie swoje, które wiążą się tak naprawdę w 100% z działalnością tutaj klubu, a to miał być taki odrębny projekt, który powstał na zasadzie takiego właśnie chwilowego jakiegoś kaprysu, który no przez pierwszy miesiąc nie było tam zbyt wiele tych odcinków, bo nagrałem chyba w grudniu 19 2 i potem była przerwa około 3 czy 4 tygodni, no i nastąpił taki moment prawdy, jak to się mówi. Wtedy właśnie postanowiłem, że będę nagrywać te dwa odcinki tygodniowo przez cały, to był rok wtedy 20. No i tak też się stało, do końca tego roku powstało tych odcinków tyle, ile trzeba, czyli tam łącznie bodajże 100 do końca 20 roku. No i w pewnym momencie oczywiście stwierdziłem, że to jest jednak przesada, że 2 w tygodniu, no to będzie bardzo ciężko utrzymać, żeby to miało jakąkolwiek wartość i sens i żeby rzeczywiście mojego życia aż tak mocno nie dezorganizowało, może nie przesadzam, ale to jednak jest pewnego rodzaju poświęcenie, kilka godzin tygodniowo na to trzeba przeznaczyć, a nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby tak do końca, jak to się mówi, <laughs> czyli nadal kontynuować, więc w pewnym momencie już w połowie gdzieś 20 roku stwierdziłem, że od kolejnego roku, jak już to wyzwanie uda mi się zrealizować, no to będę nagrywać sobie po jednym odcinku i myślę, że to też jest dużo lepsze, bo wtedy tych treści nie ma aż tak dużo, nie rozmydlają się, są bardziej konkretne. No, może nie aż tak bardzo jak dzisiejszy odcinek, chociaż podejrzewam, że ktoś potrafiący przełożyć to na swoje życie będzie mógł z tego też czerpać coś pozytywnego, ponieważ takie udowadnianie sobie, że właśnie coś zrobię, coś potrafię, prowadzi w prostej linii do tego, że stajemy się osobami coraz bardziej regularnymi, które są odpowiedzialne za swoje wyniki, które nie zrzucają winy na kogoś innego za to, że im się nie udało, czy to schudnąć, czy pójść na siłownię, że to nie czynniki zewnętrzne sprawiają, że czegoś nie możemy zrobić, tylko my sami tak naprawdę gdzieś tam głęboko w naszej podświadomości mamy zakodowane coś, czy tego chcemy, czy nie chcemy i realizacja to jest tylko kwestia techniczna, którą zrzucamy właśnie często na czynniki zewnętrzne, nie wiedzieć czemu. No ale tak już się dzieje, Nic z tym zrobić, no może właśnie nie, właśnie dużo możemy z tym zrobić, tylko musimy bardzo chcieć i musimy być konsekwentni, a tak naprawdę właśnie tego uczy nas takie regularne nagrywanie, właśnie takiej konsekwencji. I tutaj w Twoim przypadku nie musi być to jak najbardziej nagrywanie czegokolwiek, może być to robienie jakiejkolwiek innej aktywności, ale właśnie na zasadzie udowodnienia sobie, że będę to robić i nic mnie nie powstrzyma. No i tak się stało. 2 lata mijają, więc mam nadzieję, że kolejne lata również będą w miarę owocne. Nadal starać się będę trzymać tej jeden w tygodniu, tej częstotliwości jeden odcinek w tygodniu, bo wydaje mi się, że jest ona dobra, jest ona dla mnie do przyjęcia. Jeżeli coś się zmieni, to może przejdę na jeden odcinek na 2 tygodnie, bo to też jest duża ulga wówczas, wystarczy nagrać 2 na miesiąc i spokój, ale tak na dobrą sprawę ilość to jest najmniejszy problem. Najważniejsza jest, mam nadzieję, tutaj jakość, tak jak zwykle, i mam nadzieję, że jest ona na wystarczająco dobrym poziomie, ale jak widać ze statystyk, gdzieś tam one są w takim poziomie, gdzie w miarę stabilnie to wygląda, więc cieszy mnie to, a tak na dobrą sprawę, tak jak mówiłem, nie robię tego dla cyferek, robię to bardziej dla siebie i mam tylko taką cichą nadzieję, że kilku osobom to pomoże. No i oczywiście ta piąta, ostatnia rzecz, której się nauczyłem, to tak naprawdę jest to, co wiele osób gdzieś tam nawet powtarza, mówi, ale nie zawsze dociera to do nas, dopiero gdy w naszej sytuacji stanie się to, powiedzmy, taką rzeczywistością, no to wówczas reagujemy, mówimy, kurczę, rzeczywiście tak jest, bo w moim przypadku też, że sukces to tak naprawdę nie jest jakiś efekt końcowy, który osiągamy, który nagle zostaje z nami, który możemy gdzieś zabrać, który jest namacalny, taki, że można to dotknąć i coś z tym zrobić, tylko tak naprawdę jest to taki stan ciągłego balansowania na pograniczu utraty kontroli nad tym wszystkim, nad tym, co się dzieje, czy nad tym, czy rzeczywiście to robimy, czy jesteśmy w stanie dalej kontynuować, czy powiedzmy na chwilę się zatrzymamy. I to jest największy sukces. Jeżeli to nam się udaje, jeżeli pokonujemy te przeszkody, czy to właśnie w treningu, który też często staje gdzieś tam się mniejszym priorytetem w naszym życiu, niestety tak to bywa, że zapominamy o tym, jakiego są tutaj konsekwencje po przestawania, po prostu odrzucania tego na chwilę, wstrzymywania się z treningiem i odkładania tego na później, bo wiele osób nie zastanawia się nad tym, jak to wpłynie na ich życie, jak to wpłynie na ich zdrowie za 10 czy 20 lat. Jest to taka dość prosta zależność, jeśli teraz tego nie zrobię, no to nie nadrobię później tego czasu straconego, bo po prostu najzwyczajniej w świecie najprawdopodobniej nie wyrobię sobie tych nawyków w sobie, nie będę tą osobą regularną, nie będę tym kimś, kto ma w sobie zaszczepione naturalnie takie podejście do życia, że jest ono poniekąd, można powiedzieć, w takim łagodnym sensie uzależniony od treningu, co moim zdaniem jest bardzo dobre, bo to tak jak mycie zębów, ja to 1000 razy już powtarzałem, to nie jest czynność, którą w ogóle rozważamy jako coś, z czym moglibyśmy negocjować, że o, dzisiaj nie umyję zębów, no bo nie mam czasu. No bzdura kompletna. Tak samo powinno być moim zdaniem z treningiem, z dbaniem o siebie, choćby kilka minut dziennie, ale codziennie coś zrobić Nie mówię tutaj już o tym, że jest to przyjemne, jak już to zrobimy, ale nawet jak ktoś traktuje to jako jakoś pewnego rodzaju obowiązek, to z pewnością tego rodzaju obowiązek powinien być gdzieś na liście naszych zadań codziennie. No i właśnie to jest te 5 spraw, których nauczyło mnie 2 lata regularnego nagrywania podcastów w kontekście zdrowia i sprawności. Na pewno mógłbym tutaj tłuc jeszcze przez kolejne 30-40 minut, bo wiele różnych innych jeszcze takich bardziej osobistych spraw tutaj zaistniało w trakcie tych 2 lat, ale myślę, że to wszystko to są właśnie te najważniejsze rzeczy i tak naprawdę mimo tego, że dzisiejszy odcinek różni się nieco od poprzednich, to mam nadzieję, że będzie takim swojego rodzaju podsumowaniem, wskazówką, gdzieś jakimś takim wyznacznikiem tego, co może pomóc, w czym może nam pomóc właśnie bycie regularnym, właśnie poznawaniem takim siebie od tej strony, czy dam radę, czy rzeczywiście mogę sobie udowodnić coś. No i tak naprawdę o podsumowaniach to będzie dopiero w następnym odcinku, tak więc już taka tutaj mały taki spoiler dla Was, a tymczasem żegnam się i do usłyszenia w następnym odcinku. Zachęcam jeszcze raz do polubienia mojego podcastu w Twojej aplikacji, do udostępnień i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Cześć!
Take you there
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Po więcej zapraszam na stronę siłazdrowia.com.
like it was the first time. Do you remember? Can I take you there?
Do usłyszenia!
Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?